Tym razem nieco inaczej. Mamy trzy otwory sześciometrowe. Jesteśmy w pobliżu tutaj żwirowni. Więc, znaczy no z mapy topograficznej wydaje mi się, że ten teren nie był tutaj ruszony. Chociaż różnie to bywa. I co ciekawe jeszcze, działka znajduje się tutaj w tym miejscu. Rzędna dziewięćdziesiąt sześć i dziewięć, lustro wody osiemdziesiąt pięć i dziewięć. Także mamy tutaj no, jedenaście praktycznie metrów różnicy. Także wody się żadnej nie spodziewam dowiercić. No i jest to obszar tarasu nadzalewowego, więc powinny być tylko i wyłącznie piaski i żwiry. Na co będzie na miejscu, yy, okaże się, jak tam dojedziemy.
Jesteśmy na miejscu. Fajna działeczka. Trochę ciasno między tymi sosnami. Yy, tak jak mówię, tak jedynka, dwójeczka tam i trójeczka tutaj. Zaczynamy działać. No fajnie tu. A weź tutaj wjedź pick-upem. Wiercimy dwójeczkę. Otwór numer dwa. Przelot między czwartym a szóstym metrem. I całkiem ciekawe rzeczy wyszły. Od góry tu mamy piasek drobny. On jest luźny, takie dwadzieścia pięć trzydzieści barów. Na pięć i pół metra mamy trzydzieści centymetrów jakiejś wcześniejszej starej gleby zasypanej. Napisałem, że to są... Nie błyszczą się. No nic. I dopiero właśnie od... A sorry, to jest na cztery i pół, nie na pięć i pół metra ta gleba. Kończy się na cztery osiemdziesiąt i tu normalnie mamy już zwykły piasek drobny, średnio zagęszczony na pięćdziesiąt do osiemdziesięciu barów. I taki wilgotność na granicy mało wilgotny, a wilgotny. Eee, ciekawe, bo w jedynce na tej głębokości mieliśmy suche piaski drobne i żadnego śladu tej gleby. I jesteśmy przy otworze numer trzy.
No co prawda.
A tu ciekawie się tutaj jeździ między tymi drzewami. Eee, pierwszy metr wyjęty. Od powierzchni mamy tutaj żwir, ale to jest jakiś... Ktoś tu czegoś kiedyś nasypał, bo tam w rogu działki zaraz za siatką jest taka mała chałtka. Nie wiem w jakim celu, w sumie bo tu piasek, ale mniejsza o to. Poniżej mamy piasek Piasek drobny, mało wilgotny na wilgotny, z przewarstwieniami raz ciemniejszymi, raz jaśniejszymi, tak jakby to jakieś stare poziomy e, tymczasowe gleb były, czy zaczynały się tworzyć. I podobnie w sumie w pozostałych dwóch otworach jedziemy głębiej. I metr wyjęty, tutaj na metr trzydzieści yy, kończy nam się piasek drobny, on tutaj chwilami nawet ma przewarstwienia delikatnie piaskiem gliniastym. I poniżej metr trzydzieści do drugiego metra mamy piaski drobne plus średnie. I one wykazują spadek zagęszczenia na około czterdzieści barów, ale to jeszcze granica ciągle jeszcze w średnio zagęszczonych. Natomiast w otworze numer dwa tamte przewarstwienia, te brązowe piaski wyżej, drobne z przewarstwieniami piasków gliniastych, same przewarstwienia były bardziej większej miąższości i występowały aż do chyba dwa dwadzieścia, jak dobrze pamiętam. Pomiędzy nimi piasek był nawet wilgotny chwilami. Eee, czyli tam było troszkę inaczej, natomiast w jedynce było bardzo podobnie. Eee, tylko chyba do około dwa trzydzieści ciągnęły się te piaski drobne plus średnie. One były mniej zagęszczone, a poniżej były już piaski drobne. No zobaczymy, jak jest tu. Przelot dwa cztery metra. Niby piach z góry na dół, ale są tu duże różnice względem zagęszczenia tego piasku. Na dwa dwadzieścia skończył nam się piasek drobny plus średni w tych czterdziestu barach. Potem nastąpił znaczny spadek. To jest piasek drobny przewarstwiony piaskiem średnim. I tak do trzy i pół metra, to było około dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu bar, no to jest już piasek luźny. I potem znowu nagły skok na trzy i pół metra od tego miejsca mniej więcej. Tu już typowy pięćdziesiąt sześćdziesiąt barów średnio zagęszczony. Taki mało wilgotny na wilgotny. No różnice są spore, bo w dwójce ten luźny był aż do cztery osiemdziesiąt. W jedynce było zupełnie inaczej, tam mieliśmy piasek suchy, średnio zagęszczony do szóstego metra. No tu tak to wygląda. Dobra, dowiercamy ten szósty jeszcze. Mamy przelot cztery do sześciu metra. Od razu na czterech metrach skończyły nam się te piaski drobne, średnio zagęszczone. Trafiliśmy na jakąś praglebę trzydzieści centymetrów. To jest piasek drobny plus średni, ale tylko dwadzieścia pięć do trzydziestu barów, czyli luźny. I luźny kontynuował się podobnie jak w otworze numer dwa do około cztery osiemdziesiąt, chociaż tutaj za wiele nie widać zmiany. No ale tutaj nastąpił skok ciśnienia, zagęszczenie na średnio zagęszczony, a od pięć i pół, czyli mniej więcej od tego miejsca, to już taki średnio zagęszczony z plusem podzagęszczony dochodzący w piku miałem sto dziesięć bar. No i podsumowując, no wszędzie mamy piach, ale różnice w zagęszczeniu są e, znaczne.
No, na szczęście są to piaski, także w kwestii osiadania nie będzie żadnych spektakularnych yy, wyników. No ale projektant, konstruktor musi sobie nad tym podumać. Zresztą nie wiadomo, co to za budynek będzie, jak to takie coś jak tutaj stoi, to w ogóle nie ma o czym gadać. No wody w ogóle nie mamy do sześciu metrów, nie dziwne, bo tam, tam daleko w dole jest wyrobisko. To będzie z ośmiu do dziesięciu metrów niżej woda.